Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Autor, Ariel T. Rodriguez. Aktualizacja, szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, siódma czterdzieści dziewięć et opublikowano, dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego, dziewiąta jest. Dobra widoczność przez cały czas i w każdych warunkach podczas jazdy jest bardzo ważna. Dobra widoczność pomaga być świadomym wszystkiego, co dzieje się przed samochodem. Liczba wypadków drogowych znacznie wzrasta podczas jazdy w zimowych warunkach pogodowych. Deszcz może przynieść śnieg, mgłę, grad i silny wiatr, które ograniczają widoczność kierowcy. Dlatego należy zawsze zwracać uwagę na wycieraczki przedniej szyby. Jak często wymieniasz wycieraczki? Przez większość czasu zapominamy o sprawdzeniu stanu wycieraczek. Są one jednak jednym z najbardziej przydatnych elementów podczas jazdy w deszczu, dlatego ważne jest, aby utrzymywać je w dobrym stanie, aby działały optymalnie, gdy są potrzebne. Oto kilka symptomów, które wskazują, kiedy wycieraczki wymagają wymiany, poinformował Ford na swoim blogu. Dziwny hałas po włączeniu wycieraczek. Dzieje się tak, ponieważ guma zbytnio stwardniała i zbyt mocno naciska na szybę. Wycieraczki pozostawiają smugi brudu. Może to być spowodowane tym, że wycieraczki nie wywierają już wystarczającego nacisku na szybę lub guma pękła i nie spełnia już swojego zadania. Wycieraczka zaczyna przeskakiwać i pozostawia szczeliny na szybie. Jeśli dotkniemy piór wycieraczek i zauważymy, że są bardzo sztywne lub popękane, nadszedł czas, aby je wymienić. Nie trzeba czekać na te objawy, możemy je sprawdzać od czasu do czasu lub szczególnie za każdym razem, gdy zbliża się pora deszczowa. Może Cię zainteresować.